Dzień dobry najmilsi. Rozpoczęliśmy sezon maturalny, a tacy jak ja, czyli egzaminatorzy, rozpoczęli sezon sprawdzania matur. I chociaż nie mogę Wam zdradzić żadnej tajemnicy, to przypuszczam, że większość z Was powinna być e, bardzo zadowolona z wyników tego egzaminu. Niemniej jednak siedemnastego maja, już w najbliższą środę, ci, którzy podpisali w deklaracji chęć przystąpienia do egzaminu z języka polskiego na poziomie rozszerzonym, spotkają się po raz pierwszy z formułą tego egzaminu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wprawdzie w ciągu roku pojawiały się na naszym kanale odcinki poświęcone tej maturze. Wspominałam także o tym egzaminie podczas na przykład naszych spotkań. To dzisiaj ten odcinek będzie rodzajem odprawy przed maturą na poziomie rozszerzonym. Przypomnijmy, moi drodzy, najważniejsze fakty dotyczące tego egzaminu. Otóż, kochani, w wypadku tej formuły musicie napisać minimum pięćset słów. Tu akurat nic się nie zmieniło. Do wyboru będziecie mieć dwa tematy. Najprawdopodobniej jeden temat będzie dotyczył lektury z poziomu rozszerzonego, z tej listy lektur z poziomu rozszerzonego i trzeba będzie odnieść się nie tylko do tej lektury, ale także do innych utworów literackich. Natomiast drugi temat będzie, przypuszczam, będzie tematem z takim elementem jakiegoś twierdzenia, jakiejś definicji, definicji dotyczącej tekstów literackich, teoretyczno-literackiej, na przykład związanej z groteską, narracją, kategorią czasu lub też na przykład jakąś inną kategorią estetyczną, taką jak komizm albo tragizm. I trzeba będzie odnieść się zarówno do tej definicji, jak i do wybranych przez siebie utworów literackich. Co jest na takiej maturze wymagane? Przede wszystkim wymagane jest oprócz przytoczenia lektury obowiązkowej także odwołanie się do dwóch, co najmniej, utworów literackich z różnych epok. Zatem, moi drodzy, pamiętajmy, że jeżeli lektura, o której mowa, będzie lekturą z dwudziestolecia międzywojennego, to potem możecie odwołać się na przykład do lektury z okresu średniowiecza i romantyzmu. Kolejna kwestia, że wymagany jest minimum jeden kontekst. Kontekst może mieć różny charakter i sami pewnie dobrze wiecie, że konteksty mogą być biograficzne, historyczne, artystyczne, literackie, psychologiczne, filozoficzne, polityczne, społeczne, a nawet egzystencjalne. Wszystko oczywiście zależy od tego, w jaki sposób sformułujecie swoje stanowisko i jakimi argumentami będziecie je popierać. W pisaniu takiego rodzaju tekstu, rozprawki, tekstu argumentacyjnego, oczywiście nie odstępujemy od tych podstawowych zasad. Najważniejsze jest to, żebyście potrafili udowodnić swoje stanowisko, a tymi dowodami będą wasze argumenty. Każdy argument powinien być również wsparty odpowiednim przykładem. I tutaj kwestia, do której się odniosę, a która często spędzała sen z powiek maturzystom tegorocznym, Czy trzeba odwoływać się koniecznie co najmniej do jednej lektury, jeśli chodzi o poziom rozszerzony z tej listy rozszerzonych, na której na przykład znajdował się Arystoteles, François Rabelais, również Kafka, również Gombrowicz, także Michał Bułhakow i tego rodzaju lektury, które no rzeczywiście wymagają bardzo świadomego i wnikliwego czytania oraz odbioru. W rzeczywistości tak jest, że możecie odwoływać się do tego tematu również wykorzystując lektury obowiązkowe z poziomu podstawowego. I faktycznie C K E w swoich materiałach zamieszcza przykład wypracowania napisanego na poziom rozszerzony, które odnosi się wyłącznie do lektur z poziomu podstawowego, a jest całkiem przyzwoitą pracą. Jeśli chodzi o kryteria oceniania, to tutaj te kryteria zasadniczo może zwiększone są ciuteczkę wymagania, jeśli chodzi o ortografię i język, ale w przypadku punktacji, w przypadku pozostałych kategorii, takich jak, kochani, tak zwany klik, czyli kompetencje literackie i kulturowe, struktura, spójność pracy, tutaj jakby nie ma żadnej zmiany. To znaczy w przeciwieństwie do matur z formuły dwa tysiące piętnaście, ta punktacja także jest bardzo przyjazna i również za wypracowanie możecie otrzymać maksymalnie trzydzieści pięć punktów. Schemat oceniania jest dość podobny, więc egzaminator również ma tutaj ułatwioną pracę, nie musi na nowo uczyć się jakiegoś innego sposobu oceniania. I teraz co uważam, że powinniście pamiętać na tym egzaminie? Przede wszystkim uważam, że zasadniczo bardzo istotne jest, abyście dla własnego dobra powtórzyli sobie najważniejsze treści lektur obowiązkowych. Jeśli czytaliście, moi drodzy, także lektury z poziomu rozszerzonego, to myślę, że warto wybrać sobie te, które były w całości, nie we fragmentach. No i także powtórzyć sobie te treści dotyczące poziomu rozszerzonego. To jest bardzo przydatne. Ale równie istotne jest, moi drodzy, odwołanie się do takich podstawowych, omawianych w szkole kategorii em, literackich. A zatem, żebyście wiedzieli, doskonale wiedzieli, jak od siebie różnią się rodzaje literackie. Co to znaczy narracja, jakie mamy rodzaje narracji. No i oczywiście przypomnimy sobie te, tę narrację w poszczególnych lekturach. To nie tylko pierwszoosobowa, czy też trzecioosobowa. Myślę, że warto, abyście pamiętali, czym jest narracja personalna, albo na przykład na czym polega polifoniczność w powieści. Koniecznie również uważam, że powinniście sobie przypomnieć o takich istotnych elementach, które dotyczą kategorii estetycznych, a więc na czym polega komizm, na czym polega tragizm, na czym polega groteska, bo groteska tutaj nie jest tylko łączenie ze sobą elementów wewnętrznie sprzecznych, to także no, troszkę więcej informacji.
Czemu ta groteska służy? Ponieważ słowem kluczem do matur tegorocznych, w mojej osobistej opinii, jest tak zwana funkcjonalność. Co to znaczy funkcjonalność? Na wykładach podczas spotkań z młodzieżą zwykłam porównywać to do e, takich bardzo, powiedziałabym, oczywistych domowych obowiązków. E, coś jest funkcjonalne, jeżeli spełnia swoje zadanie. Zatem, jeżeli mam mieć funkcjonalny telefon, to on nie tylko musi dzwonić czy wysyłać wiadomości, ale też oczekuję od niego, że na przykład połączy mnie z internetem, no i tam jakieś inne, powiedziałabym, funkcjonalności są niektórym potrzebne. I tak samo jest, moi drodzy, z waszą pracą, z waszymi argumentami. One są funkcjonalne, jeżeli faktycznie służą udowodnieniu przywołanej przez was tezy, waszego stanowiska. No i oczywiście są połączone z tematem, z zagadnieniem, także przywoływane przez was konteksty mają sens w związku z omawianymi przykładami lektur, czy też tematem albo jakimś konkretnym, powiedziałabym, motywem, który dominuje w danym temacie. A zatem, moi drodzy, jest to także ważne, abyście mieli na uwadze, że najczęstszym rodzajem pytania, które trzeba będzie sobie postawić i na które trzeba będzie odpowiedzieć podczas pisania takiej pracy, jest pytanie, jaka jest funkcja. Nie twierdzę, że tak może być temat sformułowany, ale jestem prawie pewna, że będzie właściwie bardzo podobnie sformułowany, a zatem jaką funkcję pełni. I tutaj możemy sobie wypełnić pozostałą treść dowolną, dowolnym zagadnieniem, a więc jaką funkcję w dziełach literackich na przykład pełni narracja, albo czemu służy kategoria czasu, w jaki sposób ta kategoria czasu jest prezentowana w utworach, czy też funkcja komizmu, funkcja tragizmu, funkcja groteski, funkcja na przykład motywu snu, również taki autobiografizm trzeba uwzględnić. Bardzo uważam też jest istotne, żebyście na poziomie rozszerzonym wykazali się pewną znajomością informacji biograficznych, zwłaszcza jeśli chodzi o tych czołowych polskich autorów. A zatem myślę, że warto przypomnieć sobie biografię chociażby Mickiewicza, Słowackiego, popatrzeć, z jakimi epokami literackimi związani są konkretni autorzy tekstów literackich, o których najczęściej się wspomina, także ci z poziomu rozszerzonego, bo to ma również znaczenie. Ja bym się wcale nie zdziwiła, gdyby jednym z tematów był temat dotyczący wpływu tendencji epoki literackiej na, czy też czasów historycznych, w jakich żyje autor, na treść jego e, utworu. To jest zresztą bardzo ciekawy temat, który można rozwijać na wiele rozmaitych sposobów. Przygotujcie się jednak na to, że podczas pisania matury na poziomie rozszerzonym problemem w temacie nie będzie już, moi drodzy, problem takiej natury życiowej. A więc tak jak na poziomie podstawowym pisaliście o bohaterstwie, czy też pisaliście o sprzeczności, złożoności ludzkiej natury, Tak uważam, tutaj na poziomie rozszerzonym należy nastawić się bardziej na coś, co ma związek z teorią literatury. A zatem też warto będzie powtórzyć sobie najważniejsze nurty filozoficzne związane z konkretną epoką i sprawdzić, w jaki sposób niektóre z nich realizowane są w utworach literackich. Proszę też podejść do tego egzaminu w taki sposób, że on nie jest jakąś szczególnie wielką trudnością. Wydaje mi się, że bardzo dobrze będzie odbierane popisanie się wiedzą, jeżeli interesujecie się dotyczącą także literatury innych krajów, teatru czy różnych dziedzin sztuki. Myślę, że to jest chyba podstawowe założenie tej matury, aby nie ograniczać się wyłącznie do listy lektur, ale także, żeby móc popisać się jakąś wiedzą specyficzną, bo maturzyści mają rozmaite zainteresowania. Miałam takich uczniów, którzy doskonale znali literaturę iberoamerykańską, japońską, którzy się świetnie orientowali w zagadnieniach dotyczących teatru i ta wiedza zostawała przez nich wykorzystana in plus, ponieważ zawsze przychodzili, później mówili, że otrzymali sto procent na maturze rozszerzonej. Przestrzegam także przed tym, żebyście nie myśleli, że w treści waszego argumentu najważniejsze będzie streszczanie jakiegoś utworu, bo no, komisja może nie znać według was takiego filmu, takiej sztuki czy takiej książki. Tutaj najważniejsze zasady dotyczące matury podstawowej także są istotne. A więc nie używamy przykładów utworów, które nie zostały przetłumaczone na język polski. To jest bardzo, bardzo ważne. Można się odnieść do czegoś z zagranicy, ale istotne jest, aby było to przetłumaczone, aby egzaminator mógł sobie takie tłumaczenie znaleźć. Kolejna sprawa. Komiksy, mangi, bardzo popularne zresztą, nie są traktowane jako teksty literackie. One są być może taką częścią świata kultury, o której warto wspomnieć, chociażby w kontekście, tego wam nikt nie zabrania, ale proszę nie traktować komiksu czy mangi jako tekstu literackiego. To jest dosyć istotne, bo takie pytania już padają od wielu, wielu lat, gdyż manga ma swoich wiernych fanów i często chcą się na nią powoływać w trakcie pisania swojej pracy. Ostrzegam także przed przypadkowością dobieranych przykładów. Z jakiegoś powodu ta lista lektur podstawowych i tych na poziom rozszerzony jest tak wieloraka, tak złożona. Jeżeli bowiem nie macie przykładu z innych dziedzin sztuki, to warto skorzystać z wydrukowanej w arkuszu maturalnym listy. I wówczas zaręczam Wam, że znakomita część utworów, zarówno z poziomu podstawowego, jak i rozszerzonego, będzie się świetnie nadawała do realizacji kryterium. No i teraz, moi drodzy, też taka istotna uwaga. Tematy na poziom rozszerzony mogą brzmieć bardzo naukowo i mogą być bardzo, bardzo skomplikowane, przynajmniej sformułowane w sposób skomplikowany na takim poziomie językowym bądź gramatycznym. Dlatego też Proszę Was, abyście nie wpadali w panikę. Z reguły tak sformułowane tematy to są po prostu tematy, które wymagają od Was czytania ze zrozumieniem. W rzeczywistości, jak później się okazuje, chodzi o rzeczy, z którymi z pewnością mieliście okazję zapoznać się w szkole, zwłaszcza jeżeli chodziliście do klasy o profilu rozszerzonym i nie są wcale tak bardzo, bardzo wymagające czy trudne. Tutaj najważniejsze jest, aby podzielić sobie ten temat na części. A zatem e, mamy tam na przykład do wykonania trzy bądź cztery czynności, e, które są związane. Jeżeli na przykład będzie to temat dotyczący realizacji groteski e, oraz jej funkcji w dziele literackim, to piszemy nie tylko o tym, w jaki sposób ta, tę groteskę rozumiemy, e, jak ona się pojawia w rozmaitych utworach literackich, ale również musimy zastanowić się nad jej funkcją, bo inną funkcję będzie pełnić groteska w okresie wieku dwudziestego, a być może zupełnie inną funkcję pełni groteska w okresie średniowiecza. Przypominam, funkcja to jest właśnie taki sposób wykorzystania, do czego służy ten utwór. Żaden pisarz nie tworzy utworu e, tak po prostu sobie amuzą. Każdy ma coś do przekazania. Nawet Witkacy, który stwierdził w teorii czystej formy, że dzieło nie powinno spełniać żadnych takich utylitarnych, społecznych czy powiedziałabym nawet psychologicznych postulatów w sensie, że, żeby czegokolwiek człowieka nauczyć albo przestrzec. Mimo to szewcy jednak są pewnego rodzaju przestrogą przed e, totalitaryzmem i przed całkowitą katastrofą. A zatem, moi drodzy, proszę za każdym razem zapytać siebie tak zwyczajnie po ludzku we wnętrzu duszy, co takiego chciał nam powiedzieć autor, o którym zamierzam wspomnieć w mojej pracy? Do czego to dzieło miało służyć? Dlaczego ludzie po jego przeczytaniu mieli coś do przemyślenia, czy też mieli być skłonieni do konkretnych działań, jakichś czynności? To jest bardzo istotne. Zaprzyjaźnijcie się tak naprawdę z literaturą. Pamiętajcie, że to nie jest sposób na to, aby was męczyć. To jest sposób na to, żeby zachęcić was do konkretnych refleksji i żeby oczywiście podać wam rozmaite przykłady z wielu epok literackich, abyście zobaczyli, jak ta myśl ludzka się rozwija i czy tak dużo się na przykład w człowieku zmieniło od czasów, dajmy na to, epoki romantyzmu. Ja za was serdecznie was oczywiście pozdrawiam i za was trzymam kciuki. Jestem pewna, że osiągniecie sukces i życzę wam ogromnie, ogromnie mocno powodzenia podczas tego egzaminu. Do zobaczenia.